Dzień dobry. Dotacje dla małych i średnich firm produkcyjnych w zakresie cyfryzacji, automatyzacji lub robotyzacji. Temat na czasie, ponieważ powoli kończy się termin składania wniosków, a jest szansa dofinansować swoje działania, swoje firmy w tym zakresie. Celem dzisiejszej rozmowy jest pokazanie, kto może skorzystać z dofinansowania, jakie są wymogi, jaka jest procedura i jak przejść przez ten proces. Stworzyliśmy również dla Państwa link, który za chwilę pojawi się w komentarzu, który pozwoli wrócić Państwu do tych informacji, o których dzisiaj będziemy rozmawiać. Za chwilę on się pojawi w komentarzu. Natomiast kluczowym aspektem, kluczową rolą w tej dzisiejszej rozmowie będzie rola specjalistów, osób, z którymi będę dzisiaj rozmawiał. Są to dwie osoby, które mają praktyczną wiedzę w zakresie tego dzisiejszego tematu. Chciałbym ich powitać. Przede wszystkim dwie osoby, które z praktycznej strony pokażą Państwu, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Marcin Rutkowski, praktyk biznesu, przedsiębiorca i specjalista posiadający 12-letnie doświadczenie zawodowe w zakresie pozyskiwania i rozliczania projektów unijnych. Dzień dobry, Marcin.
Witam serdecznie.
Oraz Mikołaj Dramowicz, prezes zarządu firmy DataPax, zespołu specjalistów od projektowania i układania produkcji i magazynów, praktyk realizujący projekty dla międzynarodowych korporacji oraz polskich firm rodzinnych. Dzień dobry, Mikołaj.
Dzień dobry, cześć.
Ja nazywam się Przemysław Wichłacz i będę miał dzisiaj dla Państwa przyjemność porozmawiać z dzisiejszymi gośćmi. Postaram się od nich wydobyć wszystkie praktyczne informacje na temat tego, co dzisiaj w tym temacie zawarliśmy. Zapraszam do rozmowy. Marcin, zacznę od bardzo ważnego pytania. Kto może otrzymać dofinansowanie?
A więc tak, konkurs skierowany jest dla małych i średnich przedsiębiorstw i to jest takich powyżej 10 pracowników i do 250, którzy przede wszystkim prowadzą działalność produkcyjną. I z warunków brzegowych to jeszcze dwa takie istotne, to pierwszy, w roku 18, 19 lub 20 osiągnęły minimum 2 miliony przychodu ze sprzedaży oraz warunek trzeci, to jest mają opracowaną mapę drogową, która jest załącznikiem do wniosku aplikacyjnego.
No właśnie, i to są pewne warunki, kto może otrzymać dofinansowanie. Jest jeszcze bardzo ważny aspekt, co można dofinansować, w jaki sposób, jaki zakres jest informacji, co możemy dofinansować.
A więc tak, jeśli chodzi o to, co możemy dofinansować, to przede wszystkim zakup maszyn i urządzeń koniecznych do wdrożenia transformacji, do wdrożenia mapy drogowej. To są usługi doradcze, które są z tym związane oraz zakup wartości niematerialnych i prawnych, całe know-how oraz prawa własności intelektualnej oraz mapa drogowa. Jeśli przedsiębiorca dziś tej mapy jeszcze nie ma, to opracowanie mapy drogowej jest kosztem kwalifikowalnym oraz drugi plus mapy drogowej jest taki, że jest to wskazówka w działalności bieżącej przedsiębiorstwa, a także jej rozwoju.
No właśnie, pojawia się pojęcie mapa drogowa. Z tego, co rozmawialiśmy, często jest pojęcie, które nie do końca przedstawia przedsiębiorcom, o czym jest mowa. Mikołaj, czy ty mógłbyś wyjaśnić szerzej pojęcie mapy drogowej, czyli co i jakie korzyści dla przedsiębiorstwa niesie posiadanie mapy drogowej i też jej wykonanie?
No jak najbardziej. Pierwsza korzyść oczywista związana z dofinansowaniem to jest to wymóg po prostu złożenia wniosku, posiadania takiej mapy. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi to jest mapa drogowa jest planem, czyli listą korzyści, które można osiągnąć w firmie za pomocą nowych technologii. Konkretnie jaka technologia, kiedy należy ją wdrożyć, ile firma na tym zarobi, jednocześnie ile też nieraz trzeba zainwestować. Z czym wiąże się właśnie chociażby to dofinansowanie. I trzeci element to jest lista ryzyk, które się wiążą z tym, żeby te technologie wdrożyć. Niektóre mogą się wydawać nam nieznane, niektóre są bardziej przyziemne, jak robotyzacja. I po prostu chodzi o to, żeby zobaczyć, na ile przedsiębiorstwo jest przygotowane i gdzie są takie punkty, które mogą być trudne przy wdrożeniu tych technologii.
No właśnie, bo tutaj też pojawia się nam pytanie od Dariusza z komentarzy. Kto może się ubiegać, jakie są warunki ich przyznania? I w tym momencie też chyba warto byłoby zapytać, jakie technologie mogą być dofinansowane. Czy mógłbyś podać jakieś przykłady, takie praktyczne przykłady, które technologie tutaj możemy dofinansowywać?
Jak najbardziej mogą to być różne roboty, czy paletyzujące, czy automatyzujące proces montażu, mogą to być różnego rodzaju transportery, które wożą palety zamiast pracowników po hali produkcyjnej. Mogą to być systemy do monitorowania wydajności roboczogodzin, czy mogą to być czujniki, które sprawdzają, jak często maszyna pracuje, jak często jest przestój na danej maszynie.
I mogą to być bardziej zaawansowane algorytmy, jak wykorzystanie sztucznej inteligencji, na przykład do zarządzania zapasem surowców czy wyrobów gotowych w firmach, gdzie ten zapas stanowi duży udział kosztów. Więc ta lista technologii jest duża, natomiast należy pamiętać, że przede wszystkim zależy nam na tym, żeby te technologie odpowiadały kierunkowi rozwoju firmy i żeby wybierać te technologie, które są najbardziej korzystne i jednocześnie najprostsze do wdrożenia.
Czyli mam tutaj wrażenie, że jeżeli zakres tych technologii jest bardzo szeroki, to nawet jeżeli ty któryś z nich teraz nie wymieniłeś, to i tak warto sprawdzić, jeżeli przychodzi nam na myśl jakaś z tych posiadanych w naszej firmie, to warto je zweryfikować, warto je sprawdzić, warto je skonsultować z tobą, żebyś ty też był w stanie określić, czy takie technologie są w ogóle pod tą dotację możliwe, bo niekoniecznie możemy ich na pierwszy rzut oka wymienić, prawda?
Tak jest, no, na tym to polega, że tych technologii jest dużo i coraz więcej i to jest naturalne, że przedsiębiorca, który zajmuje się produkcją danych wyrobów, nie jest w stanie śledzić rynku i wszystkich nowych technologii, po prostu nie jest to jego biznesem, od tego jesteśmy my i my jesteśmy też od tego, żeby wykazać właśnie za pomocą mapy drogowej, która jednocześnie jest obligatoryjna do wniosku, konieczna do złożenia wniosku, które z tych technologii, dlaczego uważamy, że opłaca się po prostu zastosować czy wdrożyć.
Mhm. No to jest bardzo, bardzo szeroki temat, więc ja tutaj też bardzo namawiam czy nawołuję do tego, żeby rozmawiać o tym i weryfikować. Dzisiaj być może nawet pojawi się parę pojęć, które mogą na pierwszy rzut oka wymagać jeszcze potem powrotu, dlatego też przypominam, że w komentarzu umieściliśmy link do takiego skrótu informacji na temat dotacji, takiego naszej strony, która będzie przypominała o pewnych tematach, o których dzisiaj rozmawiamy i pozwoli jeszcze wrócić czy doprecyzować sobie pewne kwestie. Natomiast padło tutaj też, Marcin, pytanie o procedurę wnioskowania, bo to często dla przedsiębiorcy jest taki, no, można by powiedzieć, jakaś duża przeszkoda, ponieważ tych procedur często jest dużo, ta cała papierologia może być dość skomplikowana. Ty jesteś specjalistą od tego, żeby, mam wrażenie, te procedury trochę ułatwić i pokazać z takiej normalnej strony, jak przez to wszystko przejść. No więc jakie procedury, jak wygląda to cały proces przejścia od momentu wnioskowania do momentu otrzymania dofinansowania?
A więc tak, jeśli chodzi o procedury, to przyznam się szczerze, że one zostały bardzo mocno uproszczone i to jest także ukłon w stronę przedsiębiorców ze strony instytucji, ze strony grantodawcy. Wniosek składamy elektronicznie. Mapa drogowa jest jedynym załącznikiem, który załączamy do tego wniosku.
Podstawą, tak jak już tu powiedzieliśmy, jest właśnie ta mapa drogowa i określenie bieżących potrzeb przedsiębiorcy. Z mapy drogowej tak naprawdę wynika, co jest potrzebne przedsiębiorcy i przede wszystkim mapa drogowa pokaże, jakie będą tego korzyści. Wniosek składamy elektronicznie, tak jak już powiedziałem. Powiem więcej, nawet podpisanie umowy może odbyć się elektronicznie, więc tak to wygląda. Nabór wniosków.
To jest, jeszcze dopytam Ciebie, to jest duże ułatwienie, jeśli chodzi o złożenie wniosku elektronicznie, niż w takiej papierowej, normalnej formie?
Oczywiście, że tak. Ja pamiętam czasy, gdzie szło się z dwoma, trzema segregatorami dokumentów, które składało się w instytucji zarządzającej danym funduszem i zbieranie załączników samych, naprawdę kupa dodatkowej roboty. Natomiast w tej chwili wiele elementów jesteśmy w stanie zweryfikować na podstawie baz elektronicznych. Druga rzecz, to co mi się bardzo podoba w tym kraju, że my przechodzimy na oświadczenia. To przedsiębiorca, składając oświadczenie, że kimś jest, przekazuje informacje i to jest wystarczające. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o aplikowanie, 28 kwietnia rusza nabór, który będzie trwał do 30 czerwca. I do 30 czerwca mamy czas na opracowanie mapy drogowej i wniosku. Jeżeli chodzi jeszcze o procedurę, wniosek składamy i wtedy ma miejsce jego ocena. I tutaj takim elementem dodatkowym jest także tak zwany panel ekspertów. Wniosek jest oceniany w wielu punktach zero-jedynkowo. Najistotniejsze punkty to jest właśnie wpływ tego projektu na rozwój przedsiębiorstwa i później w procesie oceny mamy tak zwany panel ekspertów. I co ciekawe, instytucja grantodawca umawia się z wnioskodawcą na spotkanie online. W takim spotkaniu może brać 4 osoby ze strony przedsiębiorcy. Przedsiębiorca nie jest sam. Jeżeli są jakieś wątpliwości, to jest to doprecyzowane jeszcze na etapie, wyjaśniane na etapie oceny. I kolejna rzecz. Takie podejście powoduje, że projekty mają większą szansę na skuteczną ich realizację.
Mam wrażenie, że przy tym, jak o tym opowiadasz, że ten proces jest coraz łatwiejszy i coraz to bardziej przystępny dla przedsiębiorcy i mam nadzieję, że przedsiębiorcy, którzy zdecydują się też skorzystać ze współpracy z Tobą i z Mikołajem, również po całym procesie będą tak pozytywnie nastawieni, jak ja, jak słucham o tym, w jaki sposób opowiadasz. Natomiast bardzo też pozytywnie jestem zaskoczony pytaniami, które się pojawiają w komentarzach. I myślę, że tutaj to pytanie może być też skierowane dla Mikołaja, ponieważ pan Adam tutaj nas zapytał, na jaką pomoc mogę liczyć z Państwa strony przy opracowaniu mapy drogowej?
Tak, Mikołaj, chyba Cię nie słyszymy?
Tak, już odblokowałem mikrofon.
Jesteśmy. Mhm.
Najprościej rzecz ujmując, z punktu widzenia przedsiębiorcy o mapę drogową po prostu nie musi się martwić, <laughs> jeśli z nami rozpocznie współpracę, my ją kompleksowo przygotowujemy. Natomiast polega to na tym, że przeprowadzamy wywiad, analizy i obserwacje w firmie. To jest ekspresowa metoda. Warto też wskazać, że we wniosku wymagane jest pokazanie, jakiej metodyki się użyło. My opracowaliśmy autorską metodykę publikowaną naukowo, więc mamy tutaj bardzo dobre zaplecze pod tym kątem. Przygotowujemy taką mapę, później ją wdrażamy razem z przedsiębiorcą, więc to nie jest tak, że on dostaje dokument i po prostu zostaje z tym dokumentem, ale wszystkie kroki, które tam są opracowane, przechodzimy razem, na co zresztą też jest w tym dofinansowaniu przeznaczona pula środków. No i to, co tutaj Marcin na początku też wskazał, że nie tylko chodzi o technologię i o te, o czym ty mówiłeś, Przemku, że czasami nie wiemy, może, że warto korzystać, nie wiem, z druku 3D, bo okazuje się, że za kilka tysięcy złotych możemy postawić drukarkę, która nam będzie drukować części zamienne i po prostu zaoszczędzimy na tym bardzo dużo w bardzo krótkim czasie.
Ale mam wrażenie tutaj przy tym, co mówisz, że bardzo ważną kwestią jest porozmawianie o tym z praktykiem, z osobą, która ma z tym styczność na co dzień i może z waszego punktu widzenia podpowiedzieć, na co można zwrócić uwagę.
No to jest najprościej chyba to porównać do dietetyka. Po prostu jeżeli chcemy coś zmienić, to idziemy do kogoś, kto w tym siedzi, kto po prostu tym się zajmuje i jest od tego specjalistą. I ktoś, kto spojrzy z boku, widzi dużo więcej niż my, którzy siedzimy. Tak jak my zresztą we własnej firmie pewnie byśmy zobaczyli mniej niż ktoś, kto by spojrzał z boku. A do tego mamy metody audytowe, które są po prostu bardzo szybkie i precyzyjne.
Mam wrażenie, że zwracasz uwagę na to, że pojawia się sezon letni, trzeba zrzucać kilogramy powoli, więc te porównanie z dietetykiem, nie wiem, czy mam to odbierać osobiście, natomiast sezon letni powoli się faktycznie zbliża.
<laughs> Przemku, online nie widać. <laughs>
To jest też duży plus tego, że możemy dzisiaj porozmawiać na kamerce. Natomiast ja, Mikołaj, chciałem Ciebie jeszcze dopytać, firma DataPax, od czego możemy się po firmie spodziewać? Czego ja jako przedsiębiorca mogę oczekiwać od firmy?
Przede wszystkim precyzyjnych informacji na temat tego, co i jak proponujemy, żeby zmienić i dlaczego, ze względu na wskaźniki finansowe, ale też na to, gdzie przedsiębiorca chce, żeby jego firma się rozwijała i takiego partnerskiego podejścia i wsparcia. Rozumiemy, że firma jest żywym organizmem i po prostu trzeba być elastycznym, patrzeć na to, co się dzieje i rozumieć to, że w firmie są różne potrzeby, czy to właścicieli, czy to pracowników, czy klientów i gdzieś musi być ten złoty środek.
Super, bardzo, bardzo się cieszę i też zachęcam do rozmowy, Mikołaj, z Tobą. Natomiast mamy jeszcze też pytania z czatu i myślę, że to będzie też pytanie do Marcina. Pani Iza zadała pytanie, jak wygląda walidacja wniosku? Marcin, możesz powiedzieć coś więcej?
Tak, jeśli chodzi o walidację wniosku. Wniosek jest złożony, później jest oceniony, natomiast sama walidacja odbywa się, wszystko można przewidzieć. Ja tutaj dodam taką jedną rzecz, że o ile w 2012 roku na przykład analizy finansowe były sporządzane po to, żeby dostać dotację, to teraz się wszystko zmieniło. Analizy finansowe na przykład są sporządzane tak, żeby były realne i prawdziwe. Jeżeli chodzi o mapę drogową i wniosek aplikacyjny, to ja na bazie swojego doświadczenia mogę pokazać przedsiębiorcy, jakie on będzie miał wyniki po wdrożeniu projektu za rok do przodu. Czyli współcześnie zrobiona dokumentacja aplikacyjna plus ten bardzo ważny załącznik mapa drogowa powoduje, że my wiemy, jaki ten wynik będzie. I teraz co do projektów unijnych, ja tylko chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Kiedyś było tak, uda się, nie uda się. Nie ma czegoś takiego, uda się, nie uda. Jeżeli jest rzetelnie przygotowana dokumentacja i wynika z potrzeby przedsiębiorcy, to ta dotacja jest bardziej niż prawdopodobna, bo na tym zależy wszystkim, instytucji, czyli grantodawcy, przedsiębiorcy i to wtedy tworzy cały spójny mechanizm. Ja dodam jeszcze jedną rzecz. Tutaj dziękuję za miłe słowo, Przemysław, natomiast ja jestem tylko czubkiem góry. Za mną stoi zespół ekspertów, którzy naprawdę wiedzą, co robią i to jest bardzo ważne, żeby rozmowa, tak? Przedsiębiorca może się z nami skontaktować i ta rozmowa na pewno będzie już wartością dodaną w jego działalności. Czy podejmie decyzję, czy nie, być może bardzo często było tak, że przedsiębiorca do mnie przychodził i mówił do mnie: panie Marcinie, ja jednak dziękuję, a ja mu mówię: panie przedsiębiorco, gratuluję decyzji. I tak wygląda współpraca.
Ja mam wrażenie, że dlatego też pewnie dołączyłeś do naszego grona partnerskich klubów biznesu, bo od pewnego czasu partnerskie kluby biznesu to też pewna rada ekspertów, pewna rada specjalistów, którym zależy na tym, żeby rozmawiać, żeby pokazać pewne rozwiązania, natomiast to dla przedsiębiorcy należy finalna decyzja, w jaki sposób on podejmie decyzję, czy w jaki sposób będzie kierował swoją firmę. Natomiast najważniejszym warunkiem jest to, żeby miał wokół siebie osoby, które będą w stanie rzetelnie i od strony praktycznej doradzić w kwestiach, o którym być może to nie są kwestie, którym się zajmuje ten przedsiębiorca na co dzień, ponieważ jak mówimy tutaj o wnioskach czy o procedurach, to raczej nie są tematy, którymi się zajmujemy na co dzień, a potrzebujemy w tym wsparcia. Ja jeszcze mam tutaj też ciekawe spostrzeżenie od Bartłomieja Krukowskiego.
Mówi, że wygląda na to, że wniosek składa się przy pomocy panów bardzo komfortowo. Natomiast pytanie chyba z takiej też od roli przedsiębiorcy. Jakie są wytyczne dla przedsiębiorcy, jakie są ryzyka rozliczenia grantu? Marcin, myślę, że to pytanie do Ciebie.
Tak, więc jeśli chodzi o ryzyka, powiem szczerze, jeżeli projekt jest prawidłowo skonstruowany, to jedyne, co trzeba robić, to realizować go zgodnie z założeniami projektu. Jeżeli my zakupimy sprzęt, który deklarowaliśmy, że kupimy, jeżeli my wdrożymy technologię, którą zadeklarowaliśmy, to nie ma ryzyka nierealizacji projektu. I tutaj przedsiębiorca powinien realizować projekty zgodnie z wnioskami. I na tym zależy grantodawcy. I tak naprawdę ryzyko jest wtedy, kiedy robimy coś, co nie zostało zakontraktowane z instytucją, która daje pieniądze. A to się wtedy nazywa samowola, a nie ryzyko. Więc mamy wniosek i go realizujemy. I nie ma ryzyka nieosiągnięcia.
I tutaj też myślę przy okazji, że jest to bardzo ważna kwestia tego przygotowania przed złożeniem wniosku i rozmowy z Tobą, żeby ten przedsiębiorca doskonale, dokładnie wiedział, na co jest składany wniosek, jakie są nawet nie ryzyka, jakie są warunki przyznania tego grantu, żeby miał w pełni wiedzę, na co te pieniądze trzeba przeznaczyć.
Dokładnie tak. Generalnie mamy kryteria, które musimy spełnić. Jeżeli decydujemy się na daną technologię, to ona musi się wpisywać w wytyczne. A jeżeli się wpisuje w wytyczne, to musimy ją zrealizować. Wskaźniki w tych projektach to wyglądają w sposób następujący. Liczba wdrożonych technologii. Deklaruję, że 3 wdrożę, to muszę te 3 wdrożyć. I tutaj nie ma efektu zaskoczenia. Oczywiście mogą zdarzyć się sytuacje nieprzewidziane, wypadki losowe, ale jeżeli coś takiego ma miejsce, to tak jak w normalnym życiu też inna jest sytuacja. Natomiast normalnie to, co przedsiębiorca zadeklaruje, niech tylko zrobi i mamy rozliczony projekt.
Świetnie, to są na pewno informacje z tej praktycznej strony. Ja jeszcze raz przypomnę Państwu, że do tych wszystkich informacji można wracać przez stronę dotacje.biz.pl, które są zamieszczone w komentarzu przy tej rozmowie. Ja myślę, że to, co teraz Marcin powiedział, to jest doskonałe podsumowanie dzisiejszej rozmowy. Ja się bardzo cieszę, że Państwo też zadawali pytania, ponieważ one rozjaśniają temat dotacji. Finalnie uważam, że bardzo ważną kwestią jest to, żeby z Marcinem i z Mikołajem porozmawiać już na temat indywidualnego doboru tych wszystkich kwestii, procedur, nawet wyjaśnienia pewnych pytań, które Państwo mają, ponieważ to pozwoli w pełni pokazać, czy Państwa firma, czy przedsiębiorstwo jest w stanie skorzystać z tej dotacji. I myślę, że w takiej małej pigułce przedstawiliśmy dzisiaj to, co jest możliwe do wykorzystania. Marcin, ja mam jeszcze... Tak?
Przemysław, jeśli mogę, jeszcze jedno zdanie chciałbym dodać dla przedsiębiorców.
Proszę.
Moi drodzy, jeżeli obawiacie się, na przykład jest jakaś tajemnica przedsiębiorstwa, czy wasze technologie mogą w jakiś sposób, czy wasze pomysły wypłynąć, to chciałbym zwrócić uwagę, że tutaj, jeżeli zastrzegamy sobie, że wniosek zostaje w całkowitej tajemnicy, to poza kilkoma osobami nikt nie ma do niego dostępu, więc obawa utraty jakichś informacji dla nas wrażliwych jest bardzo zminimalizowana. Co więcej, żadna instytucja sobie na to nie pozwoli, więc warto sprawdzić swój projekt. Mówimy o dużych firmach, o dużych, powyżej 2 milionów przychodu to są już duże firmy, nie oszukujmy się. Natomiast to, co startupy robią, czyli sprawdzają projekty nowych pomysłów, to jest też pewnego rodzaju startup, tylko dla zdecydowanie większych graczy.
To Marcin, jeszcze jak mam Ciebie przy mikrofonie, może nie pytanie z dzisiejszego tematu, natomiast pani Kasia pyta, czy tematyka pozyskania funduszy unijnych jest szeroka. Czy każda tematyka z tych działań jest możliwa przy Państwa współpracy?
To znaczy tak, odpowiadając pani Katarzynie, dzisiaj mamy konkretny konkurs dla konkretnej grupy docelowej przedsiębiorstw, natomiast moje doświadczenie i moja praktyka powoduje, że każda dotacja, która leży na ziemi, może być przeze mnie podniesiona, bo one się co do zasady nie różnią aż tak bardzo.
I wiele jest tematów, które panowie jesteście z przedsiębiorcami w stanie poruszyć. Marcin, Mikołaj, dziękuję dzisiaj za rozmowę. Mam wrażenie, że w takiej bardzo fajnej pigułce przekazaliście te wszystkie informacje, a ja jeszcze raz przypomnę, że panowie są dla dyspozycji waszej, jeżeli chodzi o pytania i o kwestie doradzenia w tematach dotacji. I jeszcze raz odwołuję do strony dotacje.biz.pl, gdzie znajdziecie Państwo informacje te, o których dzisiaj rozmawialiśmy, a ja Wam wszystkim życzę dobrego dnia i jeszcze raz Panowie dziękuję bardzo za poświęcony czas i za tą merytoryczną wiedzę.
Również dziękujemy. Do widzenia.
Dzięki, do usłyszenia.